New Life Mission Aid została założona w Norwegii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i od tego czasu wykonuje pracę misyjną oraz zapewnia pomoc humanitarną. Nasza praca zaczęła się w Kenii, gdzie budowaliśmy domy dla sierot. Dzieci żyły w strasznych warunkach, a my po prostu nie mogliśmy siedzieć i patrzeć bezczynnie. To stało się początkiem wielkiego dobroczynnego dzieła w Afryce, Europie Wschodniej i Ameryce Południowej. Na przestrzeni lat New Life rozprowadziła tysiące ton pomocy humanitarnej dla biednych rodzin oraz szpitali w Europie Wschodniej i Afryce. Byliśmy w stanie budować sierocińce, przedszkola, szkoły podstawowe, a także szkoły średnie. Ponad dwa miliony kenijskich dzieci to sieroty. Wiele z nich żyje na ulicy. Potrzebują jedzenia, ubrań i edukacji. Słowa takie jak nadzieja i przyszłość nie istnieją w ich życiu. Z naszym mottem Miłość to czyn, New Life chce dać dzieciom w Kenii nową nadzieję na przyszłość. Chcemy pomóc im spełnić ich marzenia. Jako odpowiedź na sytuację w Kenii założyliśmy dwadzieścia lat temu Centrum New Life Ebenezer. Dzisiaj oferuje ono dom dla dzieci, przedszkole, szkołę podstawową i średnią. Około sześciuset dzieci żyje w sierocińcu, a większość z nich nie ma rodziców ani bliskich. Dodatkowo zapewniamy edukację i jedzenie dla około czterystu dzieci z lokalnej społeczności. Wiele z nich żyje ze swoimi dziadkami lub krewnymi, którzy nie są w stanie zapewnić im pomocy, jakiej potrzebują.
How will we use an apostrophe here to show possession?
Około tysiąca dzieci ma dostęp do edukacji przez centrum i każdy z nich dostaje trzy posiłki dziennie. Kuchnia przyrządza ponad trzy i pół tysiąca posiłków każdego dnia. Centrum New Life Ebenezer daje tysiącom dzieci nową nadzieję na przyszłość.
I'm so glad to be in Ebenezer. Ebenezer has been a home in my life. After two years, I'll be finishing my primary and I'll join the secondary school. And I hope one time, one day, I'll be a lawyer and also become the president of this country. I want to remove all my thanks to New Life Mission for all great they've done to my life. They have supported me with everything they can.
Nie wiemy, ile dokładnie dzieci żyje na ulicach. Niestety zbyt wiele. Z tego powodu zdecydowaliśmy się rozpocząć uliczne centrum dla chłopców w Kisumu. Żyje tam około stu dwudziestu dzieci. Nie mają rodziców ani krewnych, którzy mogliby się nimi zająć. To centrum może uczynić ogromną różnicę w życiu osób, które żyły wcześniej na ulicy, pozbawione wszystkiego. To miejsce może uczynić różnicę między życiem a śmiercią.
I am twelve years old. I stay in street for two years. I came in Ebenezer in two thousand five. I thank New Life for sending us money to buy clothes and foods, foods and to take us in school. Thank you.
Jest ogromna różnica w standardzie życia pośród ludzi w Kenii. Jednym z wielu miejsc, które zwróciło naszą uwagę, były slumsy Kariobangi. Tutaj ludzie są biedni, a potrzeba pomocy jest wielka. We współpracy z Jamesem i Turpozą Ayoko New Life działa na rzecz najuboższych w slumsach od ponad trzydziestu lat. Tutaj dajemy ubrania i jedzenie biednym, a także prowadzimy przedszkole dla dzieci. Przedszkole jest bardzo ważne, ponieważ jest to jedyny sposób, aby uzyskać dostęp do darmowej szkoły podstawowej. New Life zapewnia niezbędne mundurki i jedzenie każdego dnia. Jest tylko kilka miejsc, gdzie działa New Life. Wciąż pozostaje wiele potrzeb, z którymi trzeba sobie poradzić. Dlatego też New Life buduje teraz więcej internatów, nowe ośrodki zdrowia i kilka szkół. Na własne oczy możemy zobaczyć, jak ważne jest troszczyć się i pomagać. Objęto troską dzieci, które żyły bez nadziei, a teraz otrzymały nowe życie, szansę, o której nie mogły nawet marzyć. Wszystko to jest możliwe dzięki ludziom, którzy okazują współczucie i troskę o dzieci. Nie chodzi o to, by tylko mówić dobre rzeczy, lecz aby coś z tym zrobić. Naprawdę mamy nadzieję, że staniesz się częścią tego dzieła, by pomóc dzieciom dostać lepsze życie. Pamiętaj, miłość to czyn.